Gość Radia Łódź.
Michał Dąbrowski, kłaniam się Państwu w czwartek. Dzień dobry naszemu gościowi w studiu, a z nami prezes zarządu Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Tomasz Sadzyński.
Witam Państwa.
Również były sekretarz województwa, były pełniący obowiązki prezydenta miasta Łodzi. Jest coś, czym się pan nie zajmował?
No pewnie te kilka takich rzeczy by się znalazło, ale tak rzeczywiście sporo w swoim życiu zrobiłem.
Czy musimy się przyzwyczaić jako mieszkańcy, jako pracownicy do newsów i informacji o zwolnieniach grupowych w Łodzi i nie tylko? Tutaj głośne przykłady w ostatnim czasie Beko czy ABB. I z czego wynika ta sytuacja na rynku? Co się dzieje?
To jest wiele skomplikowanych procesów ekonomicznych. Czy musimy się przyzwyczajać? Ja myślę, że to jest tak naprawdę rzeczywistość taka gospodarki, która się zmienia, bo ona się zmienia bardzo szybko. To, co jest pocieszające, że nie jesteśmy w sytuacji sprzed 15 czy 20 lat, kiedy to bezrobocie było wysokie. Jesteśmy na rynku, który jest rynkiem pracownika. I nawet jeżeli słyszymy o zwolnieniach grupowych w Beko czy w ABB, to panie redaktorze, gwarantuję panu, że te osoby, jeżeli będą z tamtych zakładów odchodziły, na pewno zaraz znajdą pracę. I my mamy pierwsze takie głosy, że rzeczywiście ci pracownicy są pożądani. W sektorze AGD wprost, na dużej konferencji, którą organizowaliśmy parę miesięcy, mówili, że jeżeli mają z czymkolwiek problem, ten sektor, ta branża, a jest ona ogromna, bo my jesteśmy tak naprawdę drugim producentem AGD na świecie po Chinach, niektórego asortymentu, to to, że mają niewystarczającą ilość pracowników i ceny energii, z którymi rząd oczywiście walczy.
A to jest efekt spadku liczby zamówień, automatyzacji, to, że ta branża mierzy się z różnego rodzaju problemami.
To jest częściowo efekt automatyzacji z jednej strony, z drugiej strony jest to efekt taki, można powiedzieć, takiego troszeczkę dołka, jeżeli chodzi o branżę AGD, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w okresie covidowym branża AGD przeżywała ogromny wzrost i ogromne ilości sprzedaży. I jak to w ekonomii? Kiedy była górka, musi przyjść na chwilę dołek. Firma Beko podejmuje strategiczne decyzje w obszarze całej Europy. Proszę pamiętać, że ma fabrykę w Radomsku i tam wszyscy pracują i tam się nic nie zmienia. Po prostu wynika to z ich strategicznej, globalnej taktyki.
Jak automatyzacja, to musi być też sztuczna inteligencja. Czy ona wciąż budzi więcej obaw, czy nadziei? I czy sprawi ona, może już sprawia, że jako ludzie będziemy musieli wykonywać mniej pracy takiej fizycznej, ale więcej nadzorczej nad tą sztuczną inteligencją?
Myślę, że sztuczna inteligencja będzie z jednej strony budziła taki lęk, strach, ale będzie budziła ten lęk, strach do czasu, dopóki my się jej porządnie nie nauczymy i nie będziemy potrafili z niej korzystać. Wtedy będziemy bezpieczni.
Daje też ogromne nadzieje rzeczywiście i tutaj też się nie możemy oszukiwać. No, będą takie przestrzenie w naszym życiu zawodowym, w których będzie nas wyręczała ta sztuczna inteligencja. Oczywiście ona zawsze będzie musiała być nadzorowana przez człowieka. Ja na takiej jednej dosyć ważnej dyplomatycznej konferencji ostatnio powiedziałem jedną bardzo istotną rzecz. Nie mówmy o tym, że za chwilę pracowników zastąpi sztuczna inteligencja, bo tak nie będzie. Natomiast pracownicy, którzy nie umieją korzystać ze sztucznej inteligencji, zostaną zastąpieni przez tych, którzy z tej sztucznej inteligencji potrafią korzystać.
A jak sobie z tym zagadnieniem próbujemy poradzić w Łodzi?
Trzeba się szkolić. Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna przygotowuje kilka projektów związanych ze sztuczną inteligencją. Jesteśmy na bieżąco w tym obszarze ze wszystkimi publicznymi uczelniami wyższymi. Będziemy chcieli akcelerować startupy, które wykorzystują sztuczną inteligencję. Ja mieszkańców zachęcę, bo przedsiębiorcy już bardzo mocno zaawansowani są w rozwijaniu tych narzędzi. Ja mieszkańców zachęcam do uczenia się i szkolenia się, w jaki sposób nam przyjazny możemy tą sztuczną inteligencję wykorzystywać.
Dlaczego i po co? Bo jak tak sobie myślę, to każdy jest w stanie wpisać frazę w chat GPT na przykład i
Ona potrafi, prosty przykład, dokładnie, panie redaktorze, na przykład mi wyszukanie firm, które prowadzą naukę jazdy dla mojego syna normalnie przez przeglądarkę, zajęłoby kilkanaście minut, żeby sobie porównać jakość i tak dalej. Zadając to pytanie czatowi GPT, mam w ciągu kilku sekund informację, gdzie są jakie szkoły, jakie są opłaty za szkoły i jakich formalności musi dopełnić. Czyli oszczędza to mój czas. Ten czas mogę z synem spędzić, idąc sobie na przykład na squasha.
pozostajemy wciąż w tej sferze cyfrowej, ale przenosimy się do Krakowa, bo tam ostatnio przeprowadzono cyberatak na szpital Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Później w szpitalu uniwersyteckim nie działały systemy, pacjenci nie byli przyjmowani. Chyba dzisiaj nikt nie ma złudzeń, że walka o bezpieczeństwo toczy się nie tylko na frontach, morzu, w powietrzu, ale też właśnie w tej sferze cyfrowej. To jest ogromne wyzwanie.
To jest bardzo duże wyzwanie. Ono będzie rosło. Zapotrzebowanie na osoby, które potrafią przeciwdziałać cyberatakom, będzie rosło. Proszę zobaczyć, że nasze życie stało się w dużej mierze cyfrowe. Właśnie zautomatyzowanych mamy bardzo dużo procesów, ale to zagrożenie cyfrowe zawsze będzie. Tak jak było wcześniej, nawet jak nie było internetu, to było bardziej zagrożenie fizyczne. Tutaj mamy zagrożenie, którego nie do końca widzimy, więc w tym obszarze też powinniśmy się kształcić. Na tym poziomie takim codziennego korzystania po prostu powinniśmy znać pewne zasady bezpieczeństwa, a z drugiej strony myślę, my teraz będziemy uruchamiali w tym roku w naszym techniku taki nowatorski kierunek technik cyberbezpieczeństwa i myślę, że już na poziomie szkoły średniej można kształcić osoby, żeby przeciwdziałały takim atakom.
Rynek na pewno też musi się dostosować do tych zmian. Czy on reaguje adekwatnie i na bieżąco, to znaczy wdraża te rozwiązania, czy pozostajemy jednak trochę w tyle do rzeczywistości?
Wdraża i reaguje na bieżąco. Szpitale to są w ogóle jednostki jedne z lepiej zabezpieczonych przed cyberatakiem, bo jest tam mnóstwo danych wrażliwych. Natomiast proszę zobaczyć na statystykę w perspektywie ostatnich 5, nawet 10 lat liczba firm, która specjalizuje się, czy to w szkoleniach, czy to w ogóle w zabezpieczeniach cyfrowych i informatycznych, lawinowo wzrosła. I w tej chwili myślę, że nie ma firmy, w której nie byłoby świadomości, jak również sprzętu, który ma po prostu takim cyberatakom przeciwdziałać, bo zasoby firm bardzo często są w przestrzeni cyfrowej.
A czy to, co dzieje się na świecie, za oceanem, za naszą wschodnią granicą, kolejne słowa prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, czy ta makroekonomia rezonuje też w Łodzi? To znaczy, czy inwestorzy wciąż chcą tutaj lokować swój kapitał i go pomnażać, czy widzimy jakieś stopnienie? Stopnienie.
Zawsze musimy się oglądać na gospodarkę globalną i to, co się dzieje na świecie, jak funkcjonują łańcuchy dostaw i to ma oczywiście wpływ. Ja się cieszę z tego, że Unia Europejska przyjmuje nowe plany i nowe projekty, bo myślę, że dla nas jako Europejczyków przede wszystkim ważne powinno być to, żebyśmy byli innowacyjni i technologicznie bardzo zaawansowani i bezpieczni.
I bezpieczni. I to się sprowadza do zbrojeniówki chociażby.
I to się w dużej mierze sprowadza i do zbrojeń, i do cyberbezpieczeństwa, i do tego, żebyśmy byli. Ja już nie pamiętam, kto to powiedział, ale są takie bardzo mądre słowa: jeżeli chcesz mieć pokój, szykuj się na wojnę. I to się powoli w tej chwili dzieje. I to też jest przemysł, to też jest biznes i powinniśmy to dosyć mocno rozwijać. Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna od kilku miesięcy i chyba nawet tutaj w Radiu Łódź, panie redaktorze, powiedziałem parę miesięcy temu, że będziemy zabiegali o to, żeby strefy ekonomiczne mogły dawać decyzje o wsparcie i zwolnienia podatkowe firmom z branży zbrojeniowej. I to się już dzieje. Wiem, że rozporządzenie ministra rozwoju i technologii już jest w uzgodnieniach międzyresortowych, więc i ten sektor będziemy mogli wspierać.
To w jaki sposób te wszystkie zmiany, o których mówimy, zarówno w skali światowej, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, o podejście do polityki zbrojeniowej, odbiją się w Łodzi? Co to zmieni dla mnie jako dla potencjalnego pracownika, czy też przedsiębiorcy i w jakiej perspektywie?
To wszystko zależy, panie redaktorze. Jeżeli my przy tak szybko zmieniającym się świecie i sytuacji geopolitycznej, jak i lokalnej będziemy na bieżąco aktualizowali sobie swoją strategię, czyli na przykład poszukiwali branż, które się będą rozwijały, na przykład zbrojeniówki, no to się zmieni tak, że może i rynek się zróżnicuje i będzie inny, ale my będziemy mieli przede wszystkim pracę, będziemy mieli możliwości rozwoju. Jeżeli, nie wiem, nie będzie pracy w jakimś zakładzie, bo zastąpi w jakimś obszarze go sztuczna inteligencja, to na pewno pojawi się nowy zawód, który będzie wymagany i to będzie dawało takie poczucie mieszkańców, że my oczywiście też w tym szybko zmieniającym świecie też musimy szybko podejmować decyzje, ale mamy przestrzeń do rozwoju.
Prezes Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Tomasz Sadzyński, bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwu życzymy miłego dnia.
Dziękuję Państwu.
Do usłyszenia.